It's a match.
I can see the sweet sun pouring down in the strawberry sky. Tall grass dancing down by the Saint John's Riverside.
Będę teraz robił yy, przyłącza wody i mon zamontowania na, zamontowanie na baterię. Będzie to wyglądało w ten sposób, że tabelka będzie sobie zabudowana w ścianę naszej łazienki. Od spodu będą przymocowane kolanka. Tutaj będzie nachodził wąż dziesięć milimetrów, a tutaj wkręcę po prostu zwykłą baterię prysznicową. Rozstaw między tym, tymi przyłączami, tymi kolankami powinien wynosić około piętnastu centymetrów.
Fantasy electric brunettes. How they would render me helpless by the way that they dressed. I've been daydreaming about the South, appreciating those days. Growing up in Madeline, a blessed world in the Southeast. Recently, recently, I've been thinking about the sea, searching for that sun. I can feel the summer wind. I remember everyone. Recently.
Zabieram się za montaż baterii kuchennej. Jest to zwykła bateria domowa, taką jak możemy kupić w każdym sklepie. Ja to akurat kupiłem na Allegro za chyba sześćdziesiąt złotych. Będzie, będę ją chciał zamocować gdzieś w tym miejscu.
Zabieram się do zabudowy bagażnika. Hydr- Zacznę od hydrauliki. Tutaj jest miejsce, gdzie będzie boiler, gdzie będzie pompa wody i zbiornik wykonawczy, wyrównawczy.
I wonder if you fear, like I do, doing all you can to be true. Ooh, it's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. And have you wake to a season changed? Did a moment come and now rearrange? I wonder if you'd say that you're the same, doing all you can to keep sane. Ooh, it's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. Have you walked your time in a bind, not knowing how to put the past behind? I heard that if you stare, man, you could go blind. But is there something still there to find? Ooh, it's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. Ooh, it's not hard to get lost, at least not for me. I've certainly found. So have you set a flame to your disguise, knowing only to show your eyes? And if you hear me inside this sound, I don't wanna let you.
Tak wygląda podłączona instalacja wodna. Woda będzie spływała tutaj do pompy, dalej szła do zbiornika wyrównawczego, później tędy przez zawór zwrotny do trójnika, gdzie będzie się rozdzielać na wodę do bojlera i wodę zimną. Woda do bojlera pójdzie tędy przez zawór spustowy bojlera, wejdzie tutaj. Jest to bojler czternastolitrowy Truma elektryczny. Woda wychodzi tędy. Tutaj jest odpowietrzenie i odprowadzenie nadmiaru. To jest przez dziurę w podłodze poza kampera.
Dalej woda idzie sobie tędy do trójnika, gdzie rozdziela się na baterię prysznicową i na baterię kuchenną. Woda zimna idzie podobnie z pominięciem bojlera. I tu jest drugi trójnik, rozdział na baterię prysznicową i na baterię kuchenną. Mam już zrobioną część hydrauliki, tą, która będzie z tyłu, jakby w tej części bagażnikowej busa. Teraz będę robił zabudowę. Zamontowałem boiler, pompę wody, zbiornik wyrównawczy, podprowadziłem przewody, wszystko już jest zamontowane tak, jak być powinno. Teraz zostało mi do, domontowanie tego mebelka, który wcześniej skręciłem, i zamontowanie zbiornika z czystą wodą, który będzie tutaj.
Robiąc instalację hydrauliczną ostatnio, zapomniałem o jednej dość istotnej rzeczy. Nie mam nigdzie zaworu, który by blokował dostęp wody do pompy. Chcę taki zawór zainstalować tutaj. Wygląda on tak, kosztował jakieś chyba osiem złotych czy coś takiego, więc zaraz to domontuję i wtedy instalacja będzie kompletna. Miałem problem z wężem, tym, którym był tutaj zamontowany, więc go wymieniam do odpływu, yy, do odpływu ze zlewu. Tu jest ten stary wąż. On jak był pod autem, musiał być tak po prostu zagięty, no i tutaj się łamał.